Siemanko, witam wszystkich. Drugi wyjazd mój w tym sezonie nowym. Już niektórzy jeżdżą dość mocno. U mnie pogoda jest tragiczna. Po ostatnim motovlogu, co dodałem, to pogoda nie do jazdy jak dla mnie. A to deszcz, a to śnieg, znowu kilka dni leżał. Dzisiaj e, zrobiłem sobie serwis, e, dokoń, dokończyłem serwis. Ostatnio robiłem olej, filtry i tak dalej. Dzisiaj właśnie skończyłem wymieniać płyn chłodniczy i płyn hamulcowy. Jazda testowa aktualnie.
The clouds, the cyber and the weather. You can't keep this up. The lies are just too much. Kick back, start another fire. Looking at the clouds, making trips that you admire. And you can't stop now, 'cause you don't know how.
Ale fajnie hamuje. O! Nie wiem, co pierwsze wleci na kanał, czy motovlog jakiś taki krótki z dzisiaj, z teraz, co jadę, czy pierwsze wlecą te wymiany, ale powiem wam, że ja ten motocykl kupiłem od starszego pana, który go posiadał ach, z piętnaście lat chyba i nim w ogóle nie jeździł. Ja w tamtym roku go kupiłem. E, zrobiłem takie podstawowe, serwi- podstawowe serwisy, jak olej, filtry, e, synchronizacja, czyszczenie gaźników i tak dalej, świece wymienione, ale nie wymieniałem w tamtym roku płynu chłodzącego ani e, płynu hamulcowego, bo stwierdziłem, że w tym roku sobie wymienię. To był wielki błąd. Naprawdę, jak zobaczyłem, co wypływa z tych hamulcy, jak ten, jak ten płyn wygląda dzisiaj, to złapałem się za głowę. To kurde nie był płyn, to była... nie wiem, jak to nazwać w ogóle. <laughs> Kurde, wyglądało jak błoto jakieś. Nie róbcie tak, naprawdę. Uczcie się na moich błędach i takie serwisy róbcie od razu, nie czekajcie. Teraz naprawdę motocykl inaczej hamuje.
O kur...
Kurwa mać.
No! God, please, no! No!
O chuj smocz. Kurwa, wypadł mi telefon. Ciekawe, czy działa.
Niby działa dotyk. Ale się poobdzierał. O Jezu. Miała być wycieczka, chuja będzie, coś czuję. Ja pierd... początek sezonu, tradycyjnie, nie? No i widzicie, tak to jest, jak się <laughs> próbuje latać na gumie. Trzeba uważać na telefony, naprawdę. O telefonie sobie zaraz porozmawiamy. Kurwa, drugi raz poleciał. Nie, muszę go gdzieś wsadzić w kieszeń. Nie jechać powoli, to będę się trzymał za niego. Także wymieniajcie częściej, naprawdę. Takie max to jest dwa lata i, i trzeba wymieniać. Teraz zalałem sobie K dwa Racing bodajże. Tak, K dwa Racing. Taki kolor niebieski, nie wiem, pierwszy raz się z nim spotkałem. Z takim kolorem płynu hamulcowego. No ale zobaczymy. Pojeździmy, pojeżdżę trochę i zobaczę, jak się będzie sprawował. Szybka mi paruje. Przerąbany, kurwa, cały telefon mi się rozwalił. Ciekawy jestem, czy niby jak odblokowałem, to dotyk chodził. Ale jestem ciekaw, czy jak odkleję to szkło hartowane, to odpadnie, znaczy, czy będzie uszkodzony wyświetlacz cały, czy nie. Te, ale mam przygody, ja pierdzielę. Pierwsza przejażdżka w tym sezonie, akumulator padł, trzeba było napycha odpychać. Od, napycha odpychać, już w ogóle nie wiem, co mówię, nie? Trzeba było napycha odpalać. Druga przejażdżka, kurde, telefon mi pierdzielno. No, tytuł filmu, kurde. Rozwaliłem telefon za dwa tysiące. Brawo, Miłosz. O, jakieś dziecko pomachało mi, o! Jak fajnie. Jedziemy na bulwar, zobaczę, co tam się dzieje ciekawego. Kurczę, nawet nie jest tak źle dzisiaj. Nie jest tak jakoś zimno za bardzo. Jakieś panowie motocykliści na kruzerkach. Też taki kurde nieubrany. Jakie ma małe kółka? A co to jest? Jakie ma malutkie kółeczka z tyłu dwa. Bardziej się jara niż tym Mustangiem, co tam stał na początku filmiku. <laughs> O kurde, jakie fajne. Jeszcze chyba nie dotarło do mnie to, że będę musiał wyrąbać dużo kasy na telefon. Mam nadzieję, że coś usklejam z tego mojego pierdzielenia. O kurde, Jezu, jak te hamulce teraz mocno hamują.
Nie stalibyśmy w korku, nie? No bez przesady. Znowu mam problem. W ostatnim filmie mówiłem, że zmieniłem mikrofony. No i są większe, zbierają ładniej. Yy, ogólnie dużo lepszy dźwięk jest z nich, jak porównywałem, ale są dwa problemy. Pierwszy jest taki, że jest duży, ten, że duże są te mikrofony i ten, który mi zbiera z interkomu, no trochę mnie pije w ucho, że tak powiem. I muszę tak się dobrze, kurde, pokręcić tym kaskiem, żeby, żeby jakoś to ułożyć, żeby mniej bolało. Druga sprawa jest taka, że nie mam chyba powietrza z przodu. Tak dziwnie jakoś nie... Nie, dobra, chyba jest, zaraz zatrzymam się, to zobaczę. Druga sprawa jest taka, że yy, jak włączę interkom, to zaczyna ten mikrofon zbierać jakiś pisk dziwny. W poprzednich tak nie miałem, niby były gorsze i tak... O! Łututu. Yy, były niby gorsze, tańsze, mniejsze, a nie piszczały po, po włączeniu interkomu. I nie wiem teraz, czemu to tak jest. Jakieś fale zbiera, czy kij wie. Ten pisk jest taki denerwujący, tak uprzykrza oglądanie filmu. A zajedziemy na bulwar, zobaczymy, co się dzieje. Panowie grabią po zimie patyki. Wydaje mi się, jakby nie miał powietrza z przodu. Zaraz będę musiał sobie sprawdzić to. Zrobię sobie jakąś fotkę. I lecimy dalej. Ej, kurde, ja się tak wypuściłem, a nie mam ze sobą ani portfela, ani nic, a nie mam tej, nie mam wachy. I ja pierdzielę, jak będę musiał znowu pchać, to mnie szlak trafi. Rozwaliłem telefon, jeszcze go pchaj, no pewnie. Dobra, jadę spokojnie, trzeba dojechać do domu. Bez wygłupiania się, bez stawiania na koło. Jedziemy powolutku. Rozbiorę telefon w domu, ściągnę tą szybkę i zobaczymy, co... czy coś się stało. Muszę chyba, nie wiem, ten uchwyt zmienić albo coś, bo w tamtym roku trzymał jak głupi, nie? Przecież uczyłem się na kole troszkę jeździć i tak dalej. I było git. Nie no, nie będziemy stać. Nie ma opcji. T D M O. O Jezu, o panie, o Jezu, o. Ciekawy jestem, czy w ogóle nagrało się, jak spada mi ten telefon za pierwszym razem, bo za drugim razem zauważyłem, go złapałem tutaj, nie? Ale tak właśnie poczułem coś, coś mnie kurde uderzyło i popatrzyłem się, nie mam telefonu, nie ma tej gumki, nie? Mówię, ja... To jest poradnik, jak stracić e, dwa tysiące złotych. Przydałoby się umyć ten motocykl cały. Za chwilę znowu będzie dziadowska pogoda, ja go wprowadzę do garażu i się kurzy. Ten będzie brudny i takie Robota na marne, nie? Ale będę zdenerwowany, jak zejdzie pewnie ze mnie adrenalina motocyklowa, kurde. O, a nie, już myślałem, kurde, że mi paliwa brakło, że mi odcięło. Trzeba się rozpędzić dobrze i na luzie dojechać do domu. W tym sezonie w sumie jeszcze ani razu nie tankowałem go. No tam awaria jakaś, tira. Palety, czyżby pospadały, czy co? A, spina. Coś mu się rozpięło, jakiś pas chyba, albo zakłada dodatkowy. O, tu kur... gościu w telefonie. W tamtym filmie mówiłem o tych bateriach Shot, że będę testował i powiem wam, że nawet nie jest źle. Ostatnio co jeździłem, to całą przejażdżkę przeleciałem na jednej baterii. I złożyłem z tego motovloga, no to nie jest, nie, nie, nie jest źle, ale myślę też e, dokupić sobie drugą kartę pamięci, bo mam sześćdziesięcioczterogigową tylko. Przydałaby się jeszcze jedna taka. No, zimno mi się zaczęło zrobić, kurde, troszkę. I tak myślę non stop o tym paliwie, czy dojadę, czy nie dojadę. Przydałby się wskaźnik paliw. Ręka cały czas na telefonie, trzymam go, żeby teraz mi to czasem nie rąbnął drugi raz. W sumie to trzeci prawie. Jadę świry! Ten, to koła mu chyba ukradli. Zapraszam wszystkich na mojego Instagrama, zostawcie subskrypcję, łapcie, łapkę w górę i komentarz. Dzięki wielkie, hej, cześć!